Witam ponownie. Dzisiaj idziemy na całość. Trudno powiedzieć, jak tam będzie jutro, pojutrze. Także chwytam chwilę. Drodzy Państwo, od razu prognoza na styczeń. Wyciągłam tutaj właśnie kartę. Dzisiaj korzystamy z talii Ciro Marchettiego, Wyrocznie Wizji. No i mamy tutaj Damę Szczęścia, Damę Losu. To jest właśnie nasza karta na styczeń. No i co ona nam tutaj sugeruje? Musisz sobie zadać pytanie, czy mam dziś szczęście? No właśnie, co jest tym szczęściem dla nas? No to jest bardzo głębokie pytanie i tutaj znowu nawiązujemy podsumowanie roku, a tutaj styczeń. Co jest tym szczęściem lub szczęściem w nieszczęściu? Ocena prawdopodobieństwa, podejmowanie ryzyka, przemyślenie wad i zalet. Życie jest ciągłym rzutem kostką. Gdy niektórych wyborów można uniknąć, inne jesteśmy zmuszeni podejmować. I to jest właśnie teraz taki trudny czas wyborów. Czy się przemieścić, czy zmienić pracę, czy zmienić partnera. Nic dziwnego, dlaczego ten styczeń jeszcze nam wychodzi właśnie w tej karcie, w karcie analizy. Każdy z nich pojawia się razem z jego własną obietnicą nagrody lub konsekwencji. Nasza percepcja szans jest często zależna od osobistych zdolności, wierzeń bądź przesądów, ale ostatecznie jedynie dama wie, jaką kartę trzyma. Bo to jest to, co myśmy już kiedyś rozmawiali, zresztą tam jest też taka audycja na NTV nagrana o przeznaczeniu, którą też miałam możliwość taką długą, ciekawą rozmowę przeprowadzić z Januszem na ten temat. Ale są pewne rzeczy, które warunkują, ale to są tak zwane potencjały. I to nie jest tak, że ten los jest do końca zdeterminowany. Także tak czy tak, jeżeli będziecie podejmować te wybory, to podejmujcie je, zacznijcie od tak zwanych racjonalnych analiz. Wypiszcie sobie za i przeciw, jeżeli coś jest jakieś szczególnie trudne. Zastanówcie się, jakie konsekwencje wasz wybór będzie mieć na dany czas, na dany miesiąc, ale przede wszystkim co da wam i co da ewentualnie waszej rodzinie, waszym bliskim, no bo czasem jednak jesteście uzależnieni od wielu, wielu czynników. Tutaj Dama Szczęścia personifikuje nasze pojęciowe podejście do szczęścia i losu. Adorowana, otoczona kolekcją towarzyszących jej symboli, oferuje nam inną kartę zależną od tego, czy wybierzemy zwycięską, czy przegraną dłoń. To jest tak, że wy jesteście bardzo często kuszeni w życiu różnymi rzeczami, tak można powiedzieć. No i te wybory.
Czy w zbyt wielkim stopniu polegamy na szczęściu, borykamy się z płaceniem naszych rachunków, ale wciąż kupujemy bony na loterię? Czy podejmujemy ważne decyzje tylko na podstawie nadziei, że rzeczy zmienią bieg na naszą korzyść? Jeżeli tak, życzę powodzenia, trzymaj kciuki. No właśnie. Czyli mamy kolejny miesiąc, taki bardzo, że no nostalgiczny to nie powiem, ale wymagający gdzieś kolejnych analiz, co dalej. No zobaczymy, co nam przyniesie luty, ale tutaj faktycznie musicie się zastanowić, na ile możecie jeszcze w jakichś kierunkach pójść, na ile powiedzieć nie, czy nie powiedzieć już w tym momencie, czy jeszcze czekać, aż będzie za późno na zmianę decyzji, bo już ktoś będzie coś na was bardzo mocno chciał wymuszać. Ale tak czy tak, nie przejmujcie się. Ja mówię, rozważcie sobie po prostu za i przeciw, a bądźcie dobrej nadziei pomimo wszystko. Właśnie czym dla ciebie jest nadzieja, czym dla ciebie jest szczęście, tam było takie stwierdzenie. Wiadomo, że dla każdego to będzie bardzo mocno indywidualnie. Ale wierzę, że tak czy tak podejmiecie na pewno właściwe decyzje. No a kto będzie mieć dylematy, to oczywiście zapraszam na sesję do mnie, no co mogę powiedzieć, tak? To zawsze będziemy patrzeć na jakieś najlepsze możliwe rozwiązania i gdzie pójść z pewnymi rzeczami dalej. No i oczywiście jeszcze, tak jak mówię, styczeń, tak czy tak dalej Was zachęcam, drodzy Państwo, do oglądania różnych telewizji alternatywnych, do poszerzania wiedzy, TV Victoria, NTV. NTV już ma teraz kilka różnych telewizji, tam będziecie mieć w podlinkach, ponieważ w ogóle wiele kanałów jest zblokowanych. Tu mam jeszcze TV Zdrojowa i jeszcze wiele, wiele innych, które mogłabym długo wymieniać, ale dość mocno mamy utrudnione życie. Także też, jeżeli widzicie jakieś fajne filmy, to też je udostępniajcie. Mój kanał też jest bardzo mocno, no można tak powiedzieć, banowany, chowany. Gdzieś tam te zasięgi są bardzo mocno ucinane i przynajmniej jeszcze mi subskrypcje nie znikają, chociaż też nie jestem pewna, bo tych wyświetleń czasem jest więcej, a potem się okazuje, że niby jest mniej. Ale to ja się tym nie przejmuję. Zawsze mówię, że to, co ma do kogoś dotrzeć, to dotrze w ten czy inny sposób. Także jeszcze raz pozdrawiam Was serdecznie. Kolejne prognozy będą, kolejne jakieś ważne kwestie, no i po prostu będziemy na bieżąco ze wszystkim, co będzie się gdzieś działo. I jeszcze raz szczęśliwego nowego roku, bawcie się dobrze, zróbcie coś dla siebie, dla waszych bliskich, po prostu.